Witam, w tym filmie pokażę Wam, jak zmienić ikonę naszego kontaktu w aplikacji połączenia w telefonie Samsung Galaxy A50. Na początku wchodzimy do kontaktów. Następnie klikamy w kontakt, który chcemy zmienić profilowe. Klikamy ten przycisk, ten i. Klikamy edytuj, klikamy w zdjęcie. Wchodzimy na przykład w aparat. Zezwalamy. Robimy zdjęcie. Klikamy OK. I to zdjęcie zostanie dodane na nasz kontakt lub możemy wybrać inne z galerii. Klikamy zapisz i wszystko zostało zapisane. Dziękuję za oglądanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, lajkowania, komentowania. Cześć!